We were considering in our last study how God has given us His Son as an example for us to follow in the area of humility.
Podczas naszych ostatnich wykładów przyglądaliśmy się przykładowi, jaki Jezus zostawił nam do naśladowania Go w dziedzinie pokory.
Sin came into the world, to the universe, originally through the pride of Lucifer, Satan.
Pierwotnie grzech pojawił się na świecie w wyniku pychy Lucyfera, który stał się szatanem, a zbawienie było rezultatem przeciwieństwa tego, przez Jezusa, który się uniżył.
And salvation came through the opposite of that, through Jesus humbling himself.
Możemy nie zdawać sobie sprawy z tego, jak ważne są te dwie rzeczy, pycha i pokora.
Now, we may not realize how important these two things are, pride and humility.
Ale Biblia nie mówi, że Bóg jest przeciwko cudzołożnikom, przeciwko mordercom czy złodziejom, przeciwko tym, którzy są zazdrośni lub kłamią, ale Biblia wyraźnie mówi, że Bóg się przeciwstawia ludziom pysznym.
But the Bible does not say that God is opposed to the adulterers, the murderers, or the thieves, or those who are jealous or liars, but it does say God opposes the proud. If there's one group of people on earth whom God opposes the maximum, it is those who are proud.
Jeśli jest jedna grupa ludzi, którym Bóg przeciwstawia się w maksymalnym zakresie, to są ci, którzy są pyszni. I widzimy to w postawie Jezusa wobec ludzi, których spotykał tutaj na ziemi.
And you see that in the attitude of Jesus to people whom he met on the earth.
Nie widzimy, żeby potępił kobiety przyłapanej na cudzołóstwie. Powiedział do niej, ja ciebie nie potępiam, idź i nie grzesz więcej.
You'll never find him condemning the woman caught in adultery. He said to her, I don't condemn you.
Był pewien człowiek przy sadzawce w Beteździe, który zgrzeszył i w rezultacie był sparaliżowany przez trzydzieści osiem lat.
Go and sin no more. There was a man at the pool of Bethesda who had sinned and as a result become sick and lame for thirty-eight years.
Jednak Jezus go nie potępił.
Jesus didn't condemn him.
Uzdrowił go, a później w Ewangelii Jana w piątym rozdziale powiedział do niego, idź i nie grzesz więcej, aby coś gorszego ci się nie przytrafiło.
He healed him and said to him in John chapter five later on, don't sin anymore, because otherwise something worse will happen to you than what happened now. But he didn't condemn him.
Ale Jezus go nie potępił. Na krzyżu obok Jezusa wisiał złodziej, który prawdopodobnie był złodziejem przez wiele lat.
There was a thief on the cross who had probably been a murderer and a dacoit and thief for so many years.
Ale Jezus go nie potępił.
Jesus didn't condemn him.
Jezus obiecał zabrać go do raju, dlatego że widział, iż on pokutował.
He said, sure, I'll take you to paradise today because I see you've repented.
W Samarii mamy kolejny przykład kobiety, która rozwiodła się pięć razy, a obecnie żyła z człowiekiem, który nawet nie był jej mężem.
Here's another case of a woman in Samaria who was divorced five times and who was now living with a man not even married to her, her sixth husband.
Co byś zrobił z taką kobietą?
What would you do
Czy dopuściłbyś myśl, że Bóg może posłużyć się taką kobietą?
with such a woman? Would you ever think that God could use such a woman?
A jednak czytamy w Ewangelii Jana w czwartym rozdziale, że Jezus cierpliwie siedział i rozmawiał z tą kobietą.
Yet what we read in John chapter four is that Jesus sat patiently with this woman and talked to her about worshiping God.
Wyjaśniał jej, na czym polega uwielbianie Boga. Jezus pozyskał jej serce.
He won her heart. I'm sure he drew her away from that life of sin by showing sympathy and compassion for her, which she never experienced from anybody else in Samaria.
Jestem przekonany, że wyrwał ją z tego życia grzechu, okazując jej miłosierdzie i miłość, jakiej nie doświadczyła od nikogo innego w całej Samarii.
Why do you think that woman in John chapter four came to draw water at
Dlaczego ta kobieta w Ewangelii Jana w czwartym rozdziale przyszła czerpać wodę w południe?
Nikt na wsi nie chodzi czerpać wody w południe.
Nobody in the villages goes to draw water at noon.
Wszyscy chodzą czerpać wodę rano.
They all go early in the morning. The women go to the well early in the morning because they need water for the whole day.
Kobiety udają się do studni wcześnie rano, ponieważ potrzebują wody na cały dzień. W południe nikt tam nie chodzi do studni i Jezus był tam zupełnie sam, prowadzony przez Ducha Świętego, aby tam usiąść.
At noon, nobody goes there, and Jesus was all alone at the well at noontime, prompted by the Holy Spirit to sit there.
I ta kobieta przychodzi w południe, ponieważ była pośmiewiskiem wszystkich ludzi w Samarii i nie chodziła do studni, kiedy były tam inne kobiety.
And this woman comes along at noon because she had been the butt and the ridicule, ridiculed by all people in Samaria, that she did not want to go to the well when all the other women were there.
Chodziła, kiedy nikogo tam nie było i zdziwiła się, gdy zobaczyła tam Jezusa. A Jezus jej nie potępił, ale zachęcił ją i odciągnął ją od jej życia w grzechu i posłał ją z powrotem do miasta Samarii, aby rozpoczęła największe przebudzenie, jakie jest opisane w Ewangeliach, przez służbę kogoś innego niż samego Jezusa.
She wanted to go when nobody was there. And she was surprised to find Jesus. And Jesus never condemned her, encouraged her, drew her away from her life of sin, and sent her back into the city of Samaria to bring about the greatest revival that's described in the gospel
Żaden inny apostoł nie spowodował takiego przebudzenia, jak ta pięć razy rozwiedziona kobieta. Kiedy poszła do Samarii, przyprowadziła do Jezusa tak wielu ludzi, którzy powiedzieli, że teraz wierzą w Niego i czytamy, że uwierzyli w Niego dzięki świadectwu tej kobiety.
through the ministry of anyone other than Jesus. None of the apostles could produce such a revival as this five times divorced woman went and produced in the city of Samaria.
A więc tak Jezus postępował.
So many people came to Jesus and said they believed in him.
Nie potępił żadnej z tych osób, ale zobaczmy, jak Jezus mówił o pełnych pychy faryzeuszach.
It says there they believed in him because of the testimony of this woman. So that's how Jesus was.
Kiedy faryzeusze się modlili, patrzyli z pogardą na innych i uważali ich za gorszych od siebie.
He never condemned any of these people. But now, look at the way he spoke about the proud Pharisees.
Tak jak wielu chrześcijan dzisiaj patrzy z góry na chrześcijan w innych denominacjach i patrzą z góry na innych chrześcijan, którzy w ich mniemaniu nie są tak duchowi jak oni, ponieważ oni mają jakieś szczególne zrozumienie albo jakieś szczególne doświadczenie, których inni chrześcijanie nie mają.
The Pharisees were the people who, when they went to pray, they would look down on others who they felt were not as good as them. Like many Christians today who look down on people in other denominations and look down at other believers who they think are not as spiritual as they are because they've got some understanding or some experience which those other Christians don't have.
Kościół jest pełen takich zarozumiałych snobów, którzy nazywają się chrześcijanami, którzy bardziej podobni są do diabła niż do Jezusa Chrystusa z powodu swojej pychy.
Christendom is filled with such arrogant, conceited snobs who call themselves Christians, who are actually closer to the devil than they are to Jesus Christ because of their pride.
Takimi ludźmi za czasów Jezusa byli faryzeusze, pełni własnej sprawiedliwości, dumni, patrzyli z pogardą na innych i Jezus miał najsurowsze słowa napomnienia właśnie dla nich.
Those, in the days of Jesus, such people were called Pharisees. Self-righteous, proud, looking down on others. And Jesus had the strongest words of rebuke for them. He called them a generation of vipers.
Nazywał ich plemieniem żmijowym, nazywał ich wężami, nazywał ich grobami pełnych kości, które na zewnątrz pięknie wyglądały.
He called them snakes. He called them a full of dead men's bones, covered, covered over with a beautiful tomb.
Porównywał ich do osób, które miały kielichy czyste na zewnątrz, ale w środku pełne brudu.
He said, you're, you're like a person who's got a cup all clean on the outside but dirty inside.
I pytał, jak uciekną od potępienia piekielnego.
He said, how will you escape the damnation of hell?
Do kogo Jezus kierował takie słowa?
For whom, to whom did Jesus speak such words?
Do ludzi, którzy byli religijni, którzy chodzili do synagogi w każdy szabat, którzy modlili się i pościli, czytali Biblię, dawali dziesięcinę, ale mieli jeden wielki, poważny problem – grzech pychy.
People who were religious, who went to the synagogue every Saturday, who knew their Bibles, who prayed, who fasted, who tithed. But they had one big serious problem, and that was the sin of pride.
God opposes the proud, but he gives grace to the humble.
Bóg się pysznym przeciwstawia, ale okazuje swoją łaskę pokornym. A więc pycha i pokora to ważne rzeczy.
So pride and humility are very serious. Humility is the ground from which all the other virtues of Christ can grow.
Pokora jest gruntem, na którym mogą wyrastać wszelkie inne cnoty Chrystusowe.
Have you noticed in Galatians five and verse twenty-two and twenty-three, where the fruit of the Spirit is described, humility is not even mentioned.
Czy zauważyliście w liście do Galacjan w piątym rozdziale, w wierszu dwudziestym drugim i dwudziestym trzecim, gdzie jest opisany owoc ducha, że pokora nawet nie jest tam wymieniona?
Isn't that surprising?
Czy nie jest to zadziwiające?
Fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faithfulness, meekness, and self-control.
Owocem ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wiara, łagodność i opanowanie.
Why is humility not mentioned there at all?
Dlaczego pokora nie jest tu w ogóle wymieniona? Gdyż pokora jest glebą, na której ten owoc wyrasta.
Because humility is the ground on which this fruit grows.
Nie możesz otrzymać łaski od Boga, a łaska jest jak deszcz, który spada na tą glebę, aby wydać owoc ducha.
You cannot get grace from God. Grace is like the rain that falls on that ground to release the fruit of the Spirit.
I nie możesz uzyskać tego deszczu łaski, jeśli nie jesteś pokorny, gdyż Bóg udziela swojej łaski tylko tym, którzy są pokorni.
You can't get that rain of grace unless you're humble. God gives grace only to the humble.
I to jest tak niezwykle ważne, ponieważ głównym poselstwem Nowego Przymierza jest fakt, że możemy pokonać grzech.
And this is so important because this primary message of the new covenant is that we can overcome sin.
Jezus przyszedł na ten świat, aby zbawić swój lud od jego grzechów.
Jesus came into the world to save people from their sins. Why is it then the vast majority of Christians are still defeated by sin?
Dlaczego więc większość chrześcijan jest nadal pokonana przez grzech?
Why is it the vast majority of Christians, if they're honest and you ask them, they'll tell you they're still defeated by anger.
Dlaczego większość chrześcijan, kiedy ich zapytasz i są szczerzy, przyznają, że są pokonani przez złość, wciąż pożądają swoimi oczyma, czasami są zazdrośni, wielu z nich kocha pieniądze, są zgorzkniali, wpadają w zły nastrój, są zniechęceni, potępiają samych siebie i różnego rodzaju inne rzeczy.
They still lust with their eyes. They are occasionally jealous. They still love money, many of them. They are bitter and they have bad moods and discouraged and condemn themselves and all kinds of things. Why is that? I will give you the answer in one sentence.
Dlaczego tak jest? Moja odpowiedź mieści się w jednym zdaniu.
They do not receive grace.
Nie otrzymują łaski.
They have received grace for forgiveness of sins.
Otrzymali łaskę przebaczenia grzechów, ale tu się zatrzymali.
Stop there.
Deszcz nie spada na ich glebę, więc owoc nie rośnie.
Rain is not falling on their ground, and so the fruit is not being produced.
A dlaczego deszcz nie pada na ich glebę?
Why is the rain not falling on the ground? Because God gives His grace only to the humble.
Ponieważ Bóg udziela swojej łaski tylko tym, którzy są pokorni.
And there's some pride in the lives of these Christians that is preventing them from getting grace.
A w życiu tych chrześcijan jest pycha, która uniemożliwia im przyjęcie Bożej łaski.
They look down on other people.
Z wyższością patrzą na innych ludzi, a więc widzimy, że pokora jest niezwykle ważna i jest bardzo łatwo wpaść w pychę.
So you see that humility is very, very important. It's fundamental. And it's very easy to be proud.
To jest jedna z najłatwiejszych rzeczy w naszym życiu, by się nadymać, być dumnym z czegoś, co Bóg nam dał, albo co Bóg dla nas zrobił.
One of the easiest things in our life is to be puffed up, to be proud of something God has given us or God has done for us.
Może Bóg dał ci ładną twarz i to wystarczy, żebyś się pysznił.
Maybe God's given you a good-looking face, that's enough to make you proud.
Albo Bóg dał ci więcej inteligencji niż innym i to też wystarczy, żeby się pysznić.
Or God's given you intelligence more than other people, that's enough to make you proud.
Albo dał ci lepszą pracę, albo twoja rodzina jest bogata i posiada wysoką pozycję społeczną i to sprawia, że patrzysz na innych z góry.
Or He's given you a better job, or your family is a wealthy family or in a high position. That makes you look down on others. And God is the enemy of all such people.
A Bóg jest wrogiem wszystkich takich ludzi. Nigdzie w Biblii nie jest napisane, że Bóg jest wrogiem morderców, czy złodziei, czy cudzołożników, ale jest przeciwnikiem ludzi pysznych.
Nowhere in the Bible does it say God is the enemy of murderers and thieves and adulterers, but He is the enemy of the proud.
Ja wyobrażam sobie to tak, gdy czytam pierwszy list Piotra pięć pięć, że Bóg przeciwstawia się pysznym, a daje łaskę pokornym, że jeśli jesteś pokorny, Bóg staje za tobą i popycha cię naprzód, albo od dołu popycha cię w górę.
I picture it like this when it says in First Peter chapter five and verse five that God is opposed to the proud, but He gives grace to the humble. That if you are humble, God will get behind you and push you forward, or get underneath you and push you up. But if you're Proud, God will come in front of you and push you back, and come on top of you and push you down.
Ale jeśli jesteś pysznym, to Bóg staje naprzeciw ciebie i popycha cię do tyłu, albo z góry pcha cię w dół.
And there's no hope for you if God is pushing you back and God's pushing you down.
I nie ma dla ciebie szansy, jeśli Bóg cię popycha do tyłu, albo Bóg popycha cię w dół.
It's better to have God pushing us up and pushing us forward.
Dużo lepiej mieć Boga, który popycha nas do przodu i w górę.
And he will do that for those who are humble. He gives grace.
I On robi to dla tych, którzy są pokorni.
And the Bible says in Romans six fourteen that when a man gets grace, when grace comes upon him, he overcomes sin.
On udziela im łaski. I Biblia mówi w liście do Rzymian sześć czternaście, że gdy człowiek otrzymuje łaskę i łaska spoczywa na nim, taki człowiek zwycięża grzech.
So whenever you are defeated by any sin, whether anger, lust of the eyes, bitterness, jealousy, anything, anything, love of money, anything, you can be absolutely sure the reason for that is you did not get grace.
Kiedykolwiek więc jesteś pokonany przez jakiś grzech, czy to będzie złość, czy pożądliwość oczu, czy gorycz, zazdrość, czy cokolwiek, miłość pieniędzy, cokolwiek, możesz być zupełnie pewien, powodem tego jest fakt, że nie otrzymałeś łaski.
Because if you got grace, sin would not have dominion over you. Romans six fourteen is very clear. It's as clear as two plus two is four.
Gdybyś otrzymał łaskę, to grzech by nad tobą nie panował. To jest bardzo wyraźnie powiedziane tutaj w Rzymian sześć czternaście. Tak jak dwa plus dwa jest cztery. dwa plus dwa to nie jest trzy przecinek dziewięć, to nie jest cztery przecinek jeden, to jest cztery.
two plus two is not three point nine, it's not four point one, it is four. And if grace comes upon you, you will have victory over sin.
I gdy łaska przyjdzie na ciebie, będziesz zwyciężał grzech i nic tego nie zatrzyma.
Nothing can stop it.
A dlaczego nie masz zwycięstwa nad grzechem?
Then why didn't you get victory over sin? Because you didn't get grace. Go one step further back.
Ponieważ nie masz łaski. I cofając się o krok do tyłu, dlaczego nie otrzymałeś łaski?
Why didn't you get grace? Because you were proud.
Bo byłeś pyszny.
That is the only reason why people are defeated by sin.
To jest jedyny powód, dla którego ludzie są pokonani przez grzech.
Every Christian in the world who is defeated by any sin has to face up to the fact there's some pride in him which prevented God from giving him grace, and that's why he is defeated.
Każdy chrześcijanin na świecie, który jest pokonany przez jakikolwiek grzech, musi stawić czoła prawdzie, że jest w nim jakaś pycha, która powstrzymuje Boga przed udzieleniem mu łaski i dlatego jest pokonany.
So what does he need to do? He needs to go before God and say, God, please give me some light on the pride in me which I probably don't even see.
Co więc trzeba zrobić? Trzeba przyjść przed Boga i zawołać: Boże, proszę, daj mi swoje światło, abym zobaczył pychę, której prawdopodobnie nie widzę.
I think a lot of Christians genuinely do not see the pride in them. They think they're pretty humble.
Myślę, że wielu chrześcijan szczerze nie widzi pychy w sobie. Myślą, że są całkiem pokorni. Wielu pysznych ludzi myśli o sobie, że są pokorni.
Some very proud people think they're quite humble.
Są dumni ze swojej pokory, albo to, co uważają za pokorę.
They're proud of their humility, or what they think is their humility.
Można być dumny ze swojej wiedzy biblijnej.
You can be proud of your Bible knowledge. A lot of Christians are proud of their Bible knowledge.
Wielu chrześcijan pyszni się swoją wiedzą biblijną.
They're proud of their the gifts of the Spirit God has given.
Pysznią się darami ducha, które Bóg im dał.
Any type of pride, pride in a spiritual gift, pride in Bible knowledge, pride in the work you've done for God, pride in the ministry, anything, pride in what you've accomplished, will always bring upon you the opposition of God.
Jakiegokolwiek rodzaju pycha, nawet pycha z duchowych darów, pycha z wiedzy biblijnej, pycha z pracy, którą wykonałeś dla Boga, pycha ze służby, pycha z czegokolwiek, co dokonałeś. To zawsze prowadzi cię do miejsca, w którym Bóg się tobie przeciwstawia. Będzie z tobą walczył zażarcie, ponieważ przeciwstawia się pysznym, a daje swoją łaskę pokornym.
He will fight you tooth and nail because he is opposed to the proud and he gives grace to the humble.
Z tego właśnie powodu szatan stał się szatanem i natychmiast został zrzucony.
And that is why Satan became Satan. He was immediately cast out.
A więc musimy widzieć chwałę Jezusa przede wszystkim w Jego pokorze, Jego uniżenie się, stanie człowiekiem i jako człowiek stanie się sługą wszystkich.
So we need to see the glory of Jesus, first of all, in his humility. Becoming a man, and as a man becoming a servant of everybody.
Jego nastawienie do ludzi było takie, że ja jestem sługą, jestem tutaj, aby wam służyć.
His whole attitude to people was, I'm your servant, I'm here to serve you.
That's why at the Last Supper, you know, they had a custom in those lands at that time to wash people's feet whenever they came to the house, because the roads were dusty.
Dlatego podczas ostatniej wieczerzy, jak to było w zwyczaju w tamtych regionach, przed wspólnym posiłkiem myto nogi, ponieważ kiedy ludzie przychodzili do domu, mieli zakurzone nogi, ponieważ drogi były pełne kurzu, nie mieli butów, niektórzy nawet nie mieli sandałów i nawet ja to wiem, jak po chodzeniu po takich zakurzonych drogach, jakże to jest odświeżające, kiedy można wreszcie umyć nogi zimną czy ciepłą wodą.
People did not wear shoes, they wore sandals. And having trudged through dusty roads with sandals, I know how refreshing it is to wash your feet in water or warm water.
I wtedy w domach przy drzwiach stało wiadro z wodą, ręcznik, jakaś miska, a w bogatych domach mieli sługi.
And those homes, they had a bucket of water by the door, towel, a basin, and a slave.
Kiedy tylko ludzie wchodzili do domu, niewolnik umywał ich nogi wszystkim ludziom, którzy przychodzili, aby zjeść posiłek.
In the rich home, they would have slaves. As soon as people came, slave would wash the feet of all the people who came before they went in to have a meal. But in this particular home where Jesus was having the Last Supper,
Ale w tym domu, w którym Jezus spożywał ze swoimi uczniami ostatnią wieczerzę,
Jesus had just taken the house.
Jezus chciał być sam ze swoimi uczniami i nikogo innego tam nie było.
There was nobody there because he wanted to be alone with his disciples.
Ktoś zaoferował ten dom i nikogo innego tam nie było.
So some kind person had offered the house. There was nobody there. There was no slave because Jesus wanted nobody.
Żadnego niewolnika, ponieważ Jezus nie chciałby, żeby ktoś tam jeszcze był.
So the person had kept the food on the table and the bucket of water, the towel and the basin, everything was there, but there was no slave.
A więc było jedzenie na stole, było wiadro, był ręcznik, była miska, wszystko tam było, ale nie było żadnego niewolnika.
So all these disciples of Jesus come with their dusty feet into the house.
A więc przychodzą uczniowie z Jezusem, wszyscy z zakurzonymi stopami, wchodzą do domu, widzą tam ten, to wiadro z wodą, wiedzą, że dobrze byłoby umyć nogi, ale nie ma żadnego niewolnika, ale oni wszyscy są zbyt dumni, żeby to zrobić, więc siadają wokół stołu, ponieważ każdy jest ważny na swój sposób.
They all see the bucket of water there. They need no, they know that somebody needs to wash people's feet and there's no slave around here. But they're all too proud to do it themselves. They go and sit at the table because every person is important in his own way. Peter thinks I'm the leader of the apostles, and Matthew says I'm a chartered accountant, and John says I'm known to the high priest.
Piotr myśli o sobie jako o przywódcy apostołów, Mateusz myśli o sobie jako o głównym księgowym, Jan myśli o swojej znajomości z najwyższym kapłanem, przecież nie będę się uniżał do tak niskich rzeczy.
I can't stoop to these undignified things. Everybody had a reason. Somebody was clever, somebody was big, somebody was important. So ultimately, Jesus, he goes and takes the bucket and says, this, this is my job.
Wszyscy mieli swoje powody. Ktoś był mądry, ktoś był wielki, ktoś był ważny. W końcu Jezus bierze to wiadro i mówi, to jest moja praca.
I came to earth to be a servant.
Przyszedłem na ziemię, aby być sługą.
And he takes the bucket, washes their feet.
Bierze wiadro i myje ich nogi.
They all feel ashamed.
I oni wszyscy czują się zawstydzeni.
This is the way Jesus ended his life.
W taki sposób Jezus kończy swoje życie.
So many people in Christian work, when they come to the last day of their life on earth, they want some title, they want some position, they want some honor.
Wielu ludzi w chrześcijańskiej pracy, kiedy zbliżają się do końca swojej pracy, chcą jakiegoś tytułu, chcą pozycji, chcą jakiegoś honoru, chcą być głową jakiejś organizacji, zajmować wysokie stanowisko, a Jezus nie był dyrektorem.
They want to be the head of some organization, they want to be right on top, be a director or something like that. Jesus was no director. He was a servant, he was a slave. On the last day of his earthly life, we find him washing the disciples' feet.
Był sługą, był niewolnikiem i w ostatnim dniu na ziemi widzimy go, jak myje swoim uczniom nogi. I chciałbym was zapytać, czy to jest waszym największym celem w życiu?
I want to ask you whether that is your greatest goal in life. Is it your aim that when you come to the end of your life, after having served the Lord faithfully for fifty, sixty years, on the last day of your earthly life, you want to be found at the feet of your disciples, feet of the disciples of Jesus, washing their feet, taking away the dirt?
Czy jeśli dotrzecie do ostatniego dnia waszego życia służąc Panu przez pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, czy w ostatni dzień waszego życia chcecie znaleźć się u stóp swoich uczniów, uczniów Jezusa, którym myjecie nogi, usuwając brud? O jakże rzadko, jakże rzadko, nawet wśród tych, którzy głoszą uświęcenie, można znaleźć takiego ducha.
Oh, how rare, how rare, how rare to find, even among those who preach holiness and sanctification and all that, to find this spirit.
Ponieważ ludzie nie widzą chwały Jezusa w Jego pokorze.
Because people have not seen the glory of Jesus' humility.
Nie widzą Jego pokory w Jego uniżeniu się, w Jego zejściu z wysokiego nieba do niskiej ziemi, aż do stóp swoich uczniów.
They have not seen his humility in the way he humbled himself and went down all the way from heaven, all the way down to earth, and all the way down to the feet of his disciples.
I po tym wszystkim, jak czytamy, Jezus odwraca się do swoich uczniów, Ewangelia Łukasza dwadzieścia dwa, a oni, w czasie gdy Jezus to robi, dyskutują między sobą, kto między nimi będzie pierwszy.
He turned around and told his disciples after that in Luke chapter twenty-two. He, they were discussing, actually, while all this was going on, they were discussing who's going to be the leader.
Jakiś kontrast między Jezusem, który myje nogi swoich uczniów, a jego uczniami, którzy siedzą przy stole i zastanawiają się, kto z nich jest największy.
It's amazing. There's such a contrast in the spirit of Jesus washing the disciples' feet and the disciples sitting around the table discussing who among them is the greatest. Who's the most important among us?
Kto jest najważniejszy wśród nas? Oni o tym dyskutowali.
That was their discussion.
A wtedy Jezus zwrócił się do nich i skorygował ich.
And Jesus said to them, he corrected them and said, you're not to be like the people of the world,
I mówi, nie powinniście zachowywać się jak ludzie tego świata, którzy chcą rządzić innymi i panować nad nimi, mówić ludziom, co mają robić, zrób to, zrób tamto.
have authority over the others and lord it over others, tell people what to do and do this and do that and do the other. No.
Nie, nie, Jezus mówi, macie być sługami.
He says, you must be servants.
A potem zadaje im pytanie, kto jest większy?
And then he says, who is greater at the table?
Ten, który, który siada do stołu i je, czy ten, który usługuje i myje stopy?
The one who sits at the table and eats, or the one who comes and serves and washes people's feet?
O, ten, który siedzi przy stole, jest większy.
You know, the one who sits at the table is greater.
A Jezus mówi, spójrzcie na mnie. Ja jestem pośród was jako ten, który służy.
Well, he says, look at me. I, I'm here as one who serves.
I dał przykład. Nie tylko mówił słowa, tak jak mówiłem innego dnia podczas naszego rozważania, w Starym Testamencie mieli swoich nauczycieli i nauczanie, bądź pokorny.
And he set an example. He didn't just speak words. As I said the other day in a study, in the Old Testament they had teachers. A teacher say, be humble.
Ale tutaj w Nowym Przymierzu mamy przykład.
But here in the New Covenant, we have an example.
Jezus mówi, naśladujcie mnie, róbcie to, co ja robię.
Jesus said, follow me, do what I did.
A więc musimy zobaczyć chwałę pokory Jezusa tutaj.
And so we need to see the glory of Jesus' humility here.
Chciałbym wam jeszcze pokazać jeden przykład Jego pokory.
I want you to see another example of his humility.
W Ewangelii Mateusza czytamy o tym, jak Jezus wypędzał demony.
In the Gospel of Matthew, we read about a time when Jesus cast out demons.
Pewna opętana osoba została do Niego przyprowadzona. Był ślepy i nie mówił.
There was a demon-possessed person brought to him in verse twenty-two,
Pomyślcie o tym. Samo bycie niemową jest straszne, a bycie niewidomym jeszcze gorsze, a to był człowiek, który jest niewidomy i jest niemową.
and he was blind and dumb. Think of this. A man, I mean, being dumb itself is bad, blind is worse. And here was a man who was blind and dumb.
I kiedy tylko Jezus go zobaczył, on wiedział, że powodem tego jest demon.
And as soon as Jesus saw him, he knew it was a demon.
Wypędził demona i oczy tego człowieka zostały otwarte.
He cast out the demon, and the man's eyes were open, and he could speak.
I mógł mówić. Demon spowodował, że był niewidomy i był niemową.
The demon had made him blind and dumb.
I ludzie byli tak podekscytowani, mówią, to musi być syn Dawida, to musi być ten obiecany Mesjasz.
And the people were so excited. They said, this must be the son of David. This must be the promised Messiah.
Ale faryzeusze byli zazdrośni.
But the Pharisees were jealous.
Oni nie mogli wypędzić żadnego demona, nie byli w stanie uzdrowić żadnej niewidomej osoby, ani niemej osoby.
They couldn't cast out any demon. They couldn't heal any blind person or dumb person.
I zazdrość spowodowała, że zaczęli oskarżać Jezusa, aby ludzie do Niego nie lgnęli.
And so their jealousy made them accuse Jesus so that people would not be attracted to him.
Widzimy tego samego ducha nawet dzisiaj.
We, we find the spirit even today.
Kiedy ludzie widzą, że ktoś jest bardziej od nich utalentowany i ludzie do nich lgną, często zaczynają go oskarżać o coś, aby go zniszczyć.
People, whenever they, whenever you see somebody who is more gifted than you and people are being drawn to him, they want to say something to tear him down. That's the spirit of the Pharisees.
To jest duch faryzeuszy.
And so they said, no, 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 this man is casting out demons through the power of Beelzebub, the ruler Of the demons.
A więc oni mówią, nie, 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 ten człowiek wypędza demony mocą Belzebuba, władcy demonów. Mateusza dwanaście, wiersz dwudziesty czwarty.
Matthew twelve, verse twenty-four.
I nazywają Jezusa Belzebubem.
And they called him Beelzebub.
I wiecie, co Jezus im odpowiedział?
You know what Jesus said?
Wiersz trzydziesty pierwszy.
He said, I say to you, verse thirty-one, every sin can be forgiven.
Każdy grzech i bluźnierstwo może być ludziom odpuszczony, ale nie bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu.
Blasphemy. Not blasphemy against the Holy Spirit.
I ktokolwiek powiedziałby słowo przeciwko mnie, Synowi Człowieczemu, zostanie mu przebaczone.
And if you have spoken a word against me, the Son of Man, it'll be forgiven.
A więc kiedy ludzie nazywali go księciem demonów, to co on zrobił?
So when people called him the Prince of Devils, what did he do?
On przebaczył im. Tak nie było w Starym Przymierzu.
He forgave them.
W Starym Przymierzu czytamy w Księdze Liczb w rozdziale dwunastym,
Now, it is not like this under the Old Covenant. In the Old Covenant, we read in Numbers and chapter twelve about an incident where
czytamy tam o bracie i siostrze Mojżesza, czyli o Miriam i Aaronie.
the brother and sister of Moses,
Miriam prawdopodobnie była dziesięć dwanaście lat starsza niż Mojżesz.
that is Miriam and Aaron. Miriam was probably ten, twelve years older than Moses. She was the one who saw Pharaoh picking up the little baby Moses in a basket.
Ona widziała, jak córka faraona wyjęła Mojżesza z Nilu w tej, w koszyku, więc ona mogła myśleć, że ma jakiś autorytet nad swoim młodszym bratem.
So she felt she had some authority over her younger brother, Aaron,
Aaron też był starszy od Mojżesza i oni mówili przeciwko Mojżeszowi.
who was also older than Moses, and they speak against Moses for a small thing, like, why did he go and marry that Cushite woman?
Chodziło o małą rzecz, to, że poślubił Kuszytkę, ale to nie była ich sprawa, kogo Mojżesz poślubił.
Now, it was none of their business who Moses married.
A Mojżesz nie złamał żadnego przykazania, poślubiając Kuszytkę.
And Moses didn't disobey any commandment by marrying a Cushite woman.
Nie było wtedy takiego przykazania dotyczącego tego typu małżeństw.
There was no commandment in those days about such things. The law was given much later through Moses himself.
Prawo zostało później dopiero nadane przez samego Mojżesza, ale Mojżesz o tym usłyszał i wcale nie był rozżalony na nich.
Now, when Moses heard this,
Ale Bóg powiedział, że to jest poważna sprawa.
he didn't have any bitterness against them. But God said, this is serious.
Jak śmiecie przemawiać przeciwko mojemu słudze? I czytamy dalej w wierszu dziesiątym dwunastego rozdziału Księgi Liczb,
How dare you speak against my servant? And you know what happened? It says there further down in verse ten of Numbers twelve that Miriam immediately got leprosy.
że Miriam natychmiast stała się trędowata.
Immediate.
Natychmiast.
It says her Miriam, her face and everything became white as snow.
Czytamy, że skóra jej całego ciała stała się biała jak śnieg. Nagle, nie tak jak zawsze, trąd przychodzi raczej powoli, ona natychmiast stała się trędowata.
Suddenly, it was leprosy usually comes very slowly. She became a leper
Wypowiadając tylko słowo przeciwko Mojżeszowi, dlaczego on poślubił Kuszytkę?
just for saying a word against Moses, saying, why did he marry a Cushite woman?
Przecież to nie jest taki wielki grzech powiedzieć coś takiego.
It's not such a big sin, say something like that, to speak against a servant of God.
Ale mówić przeciwko słudze Bożemu to było poważne i Bóg postanowił to osądzić.
It was serious, and God judged her. So when somebody spoke against Moses, they got leprosy.
A więc gdy ktoś mówił przeciwko Mojżeszowi, mógł zachorować na trąd.
But when somebody spoke against Jesus and called him something much worse than that, Beelzebub, you know what they got?
Ale gdy ktoś mówił przeciwko Jezusowi i nazywał go czymś daleko gorszym, Belzebubem, wiecie, co za to dostali?
They got forgiveness.
Jezus im przebaczył. Czy widzicie coś w tym?
Have you seen something there?
Różnicę między Mojżeszem a Jezusem?
The difference between Moses and Jesus? The difference between the age of the law and the age of grace?
Różnicę między wiekiem prawa i wiekiem łaski?
W tym widzimy pokorę Jezusa.
This you see, there you see the humility of Jesus.
W Mateusza dwanaście, trzydzieści dwa mówi: jeśli mówicie przeciwko mnie, ja jestem jak zwykły człowiek, przebaczę wam.
He says in Matthew twelve, verse thirty-two, have you spoken a word against me? I'm just an ordinary man. You're forgiven. He was not an ordinary man.
Ale on nie był zwykłym człowiekiem.
He was the Son of God. He was the eternal Almighty God, equal with the
On był Synem Boga. Był wiecznym, wszechmogącym Bogiem, równym Ojcu od wieczności, ale żył na ziemi jak zwykły człowiek.
Father from all eternity. But he lived on earth as an ordinary man. He called himself the Son of Man, the Son of Man, the Son of Man.
Nazywał się Synem Człowieczym.
That's what he was.
Syn Człowieczy, Syn Człowieczy.
And he chose to be called by that name,
I tym był. Zdecydował, by nazywano go w ten sposób i powiedział, że im wybacza.
and he said, you're forgiven.
I nie tylko faryzeuszom, ale przez następnych dwa tysiące lat.
And not only they, whoever, he said, not only you Pharisees, but in the next two thousand years, whoever speaks a word against me, it's forgiven.
Ktokolwiek mówi słowo przeciwko mnie, będzie mu przebaczone.
Think of all the things that people have said against Jesus in the last two thousand years.
Pomyślmy o tych wszystkich rzeczach, które ludzie mówili przeciwko Jezusowi w ciągu ostatnich dwóch tysięcy lat.
They've said he's an illegitimate child.
Mówili, że jest dzieckiem z nieprawego łoża.
They have said he's a homosexual. They said he got married to Mary Magdalene.
Mówili, że jest homoseksualistą.
They have told all types of lies against him, insulted him.
Mówili, że pobrał się z Marią Magdaleną. Mówili różnego rodzaju kłamstwa na niego.
But think of his humility, that he does not pronounce judgment on them.
Spotwarzali go. I pomyślmy o jego pokorze.
From heaven he could make them full of cancer, leprosy, AIDS, everything, et cetera.
Nie zsyła na nich sądu z nieba, mógłby na nich zesłać raka, trąd, AIDS, wszystkie inne złe rzeczy, ale tego nie robi.
All of that as judgment, but he doesn't do it. There we see his humility, his humility in willing, being willing to accept insult.
W tym widzimy jego pokorę. Jego pokorę w gotowości przyjęcia potwarzy.
When they spat on him,
Kiedy opluwali go, nic nie powiedział. Kiedy bili go, zapytał tylko, dlaczego mnie bijecie?
he didn't say anything. When they slapped him, he only said, why do you slap me?
Kiedy mówię to, co słuszne, ale znowu go bili i on już nic nie mówił.
He said what's right. But when they slapped him again, he just kept quiet.
Kiedy zadawali mu ból, czytamy, że on im nie groził.
When they made him suffer, it says he did not threaten.
Pierwszy list Piotra, drugi rozdział o tym mówi.
First Peter chapter two says that.
Widzimy tam jego pokorę.
There we see his humility.
Pierwszy list Piotra, drugi rozdział, wiersz dwudziesty trzeci.
First Peter chapter two, when he was reviled, verse twenty-three, he did not revile again.
Gdy mu złorzeczono, nie odpowiadał złorzeczeniem. Gdy cierpiał, nie groził.
When he was suffering, he uttered no threats. He did not say, wait and see what I'll do to you when I come back as the judge of the earth.
Nie mówił, poczekajcie tylko, jak wrócę, zobaczycie, co z wami zrobię. Kiedy przyjdę jako sędzia całej ziemi.
He never said that.
Nigdy takiego czegoś nie powiedział.
He never threatened anybody.
Nigdy nikomu nie groził.
Proud people threaten others.
Dumni ludzie grożą innym.
They threaten those who work under them in their offices.
Grożą tym, którzy pracują dla nich, grożą swoim sługom, grożą swoim dzieciom, grożą swoim sąsiadom, grożą ludziom dookoła.
They threaten their servants. They threaten their children. They threaten their neighbors. They threaten people all around. They say, you don't know who I am. You don't know what I can do to you, et cetera, et cetera.
Czy nie wiecie, kim ja jestem? Nie wiecie, co mogę wam zrobić?
Jesus never said that.
I tak dalej, i tak dalej.
He never said, you don't know who I am.
A Jezus nigdy takiego czegoś nie mówił.
I tell you, I'll teach you a lesson.
Nigdy nie powiedział, wy nie wiecie, kim ja jestem, ja was nauczę lekcji.
Nothing like that. It's only proud people who talk like that.
Nic takiego. Tylko dumni ludzie tak mówią.
Proud people talk like that to those who are lower than them in society.
Pyszni ludzie mówią tak, jakby byli panami całego społeczeństwa.
Jesus considered himself the lowest of all.
A Jezus uważał siebie za najniższego ze wszystkich.
He says, you're forgiven. No matter what you say against me, you're forgiven.
I mówi, ja wam wybaczam. Nieważne, co powiecie przeciwko mnie, ja wam wybaczam.
Do you see how rare it is to find the humility of Christ among Christians today?
Czy widzicie, jak rzadko spotykamy pokorę Chrystusa wśród chrześcijan dzisiaj?
Why is it? Why is Christ, why do Christians fight and quarrel so much even with each other and with others?
Dlaczego tak jest? Dlaczego chrześcijanie walczą i kłócą się tak bardzo, złoszczą się na siebie wzajemnie i na innych?
It's only one reason. They are proud.
Jeden powód. Są pyszni.
And why are they proud?
A dlaczego są pyszni?
Because they have not seen the glory of the humility of Jesus Christ.
Dlatego, że nie dostrzegają chwały pokory Jezusa Chrystusa.
They have not meditated on the scriptures to see that
Nie rozmyślają nad słowami Pisma, aby zobaczyć tę chwałę.
If they had seen it, it would have changed their life completely.
Gdyby ją zobaczyli, to zupełnie by zmieniło ich życie.
The Bible says the Holy Spirit can change us into the likeness of Christ only after we see it, after He shows it to us.
Biblia mówi, że Duch Święty może zmienić nas na podobieństwo Chrystusa tylko wtedy, gdy to zobaczymy, gdy to zostanie nam objawione.
If you refuse to let the Holy Spirit show you the glory of Jesus in Scripture, you will never be like Him.
Jeśli odrzucasz to objawienie Ducha Świętego, chwały Jezusa Chrystusa, objawionego w Słowie, nigdy nie będziesz do Niego podobny.
The first step, Second Corinthians three eighteen, is the clearest
Drugi krok, drugi Koryntian trzy osiemnaście, to jest najwyraźniejszy wiersz, który wskazuje nam na Jego służbę, mianowicie, że Duch Boży wskazuje nam na chwałę Chrystusa, a następnie przemienia nas na Jego podobieństwo.
verse describing the ministry of the Holy Spirit. And what it says there is, the Holy Spirit shows us the glory of Jesus Christ and then changes us into that likeness. So I want to encourage you, my friends, dear brother, sister, listener,
Więc chcę was zachęcić, moi przyjaciele, drodzy bracia, siostry, słuchacze, niech Duch Święty objawi wam chwałę Jezusa Chrystusa w Piśmie.
let the Holy Spirit show you the glory of Jesus Christ in the Scripture. And a good place to start is to see His humility in these different circumstances.
I dobrym miejscem, gdzie można rozpocząć, jest zobaczyć Jego chwałę pokory w tych różnych okolicznościach.
When you read the Gospels, don't just read them as stories, but seek to see the glory of Jesus in the way Jesus reacts to different people in different situations, the way He reacted to the insults that people gave him.
Kiedy czytacie Ewangelię, nie czytajcie ich tylko jako historii, ale starajcie się dostrzec chwałę Jezusa w Jego reakcjach na różnych ludzi i na różne sytuacje. Jak Jezus reagował na ataki przeciwko Niemu skierowane.
May God help you to see that.
Niech Bóg wam pomoże to zobaczyć i niech Bóg pomoże i wam, i mnie wstępować w Jego ślady i stawać się coraz bardziej do Niego podobnymi.
May God help you and me to follow in His footsteps and become like God bless you.
Niech Bóg was błogosławi.